W tym filmie pokażę Ci 8 błędów myślowych, które sabotują Twoje życie. I nie, nie chodzi o to, że robisz coś źle. Chodzi o to, że Twój umysł karmi Cię przekonaniami, które nie są prawdziwe, a Ty w nie wierzysz. Codziennie, bez pytania, bez sprzeciwu. To nie świat Cię rani, to Twoje myśli o tym świecie sprawiają, że cierpisz. I jeśli choć jeden z tych błędów rozpoznasz dziś u siebie, możesz zatrzymać coś, co niszczy cię od lat. Witaj na kanale Psychologia Obfitości, miejscu, gdzie przestajesz żyć w iluzji i zaczynasz widzieć prawdę. W psychologii nazywamy to błędami poznawczymi. To automatyczne schematy myślenia, które sprawiają, że nie widzimy rzeczy takimi, jakie są, tylko takimi, jakimi podpowiada nam nasz umysł. Problem polega na tym, że większość tych schematów działa poza naszą świadomością. Powtarzamy je od lat, czasem całe życie, nie wiedząc, że to one tworzą nasze problemy, napięcia i wewnętrzne konflikty. Nie chodzi o to, żeby obwiniać siebie. Chodzi o to, żeby wreszcie zacząć widzieć, bo kiedy zaczniesz widzieć, możesz też wybierać. Ten film nie jest tylko po to, żebyś zrozumiała te mechanizmy. Jest po to, żebyś zaczęła je rozpoznawać w sobie. A to już pierwszy, prawdziwy krok do wewnętrznej wolności. Katastrofizacja to błąd myślowy, który polega na tym, że automatycznie zakładasz najgorszy możliwy scenariusz. Coś się dzieje lub nawet jeszcze się nie wydarzyło, a twój umysł już maluje czarne obrazy. Telefon milczy? Pewnie ktoś miał wypadek. Szef chce porozmawiać. Na pewno cię zwolni. Ktoś patrzy na ciebie inaczej? Musisz wyglądać okropnie. To nie są świadome przemyślenia, to są zautomatyzowane reakcje. Umysł przełącza się w tryb zagrożenia, jakby chciał cię ochronić. Ale w rzeczywistości to on generuje niepokój, którego nie ma. Wyobraź sobie kobietę, która czeka na wiadomość od partnera. Minęły 2 godziny. W głowie zaczyna się narracja. Na pewno mnie ignoruje. Stracił zainteresowanie. To koniec. Cały wieczór spędza nie w rzeczywistości, ale w fikcyjnej opowieści stworzonej przez własny lęk. Oświecenie polega na zauważeniu tego mechanizmu, zatrzymaniu się, zadaniu sobie pytania, czy to fakt, czy moja interpretacja? Prawda jest taka, że większość rzeczy, których się boisz, nigdy się nie wydarzy, ale twój organizm reaguje tak, jakby już się działy.
Skoro jesteś jeszcze tutaj, to znaczy, że coś w tobie rezonuje z tym, o czym mówię. I to bardzo dobrze, bo im więcej z nas zacznie rozpoznawać te schematy, tym więcej odzyskamy wolności. Jeśli chcesz więcej takich treści, nie powierzchownych, tylko głębokich, prawdziwych i transformujących, subskrybuj kanał Psychologia Obfitości. A jeśli już teraz rozpoznałaś ten pierwszy błąd u siebie, napisz w komentarzu „Zauważam”. To mała rzecz, ale może być wielkim początkiem. Znasz to z siebie? Masz tendencję do wyolbrzymiania i przewidywania najgorszego? Jeśli tak, to nie jesteś sama, ale możesz zacząć to zmieniać od dziś. Czarno-białe myślenie to sposób postrzegania świata w skrajnościach. Coś albo jest dobre, albo złe. Sukces albo porażka. Albo jestem idealna, albo do niczego. Ten błąd sprawia, że nie widzisz spektrum możliwości, niuansów, kontekstu, tylko ostre kontrasty, które rzadko mają coś wspólnego z rzeczywistością. W relacjach ten schemat objawia się tym, że jeśli ktoś cię zawiedzie raz, choćby w małej sprawie, natychmiast go przekreślasz. Nie mogę na niego liczyć, a przecież każdy może się pomylić. Ale twój umysł szuka porządku, prostoty, jednoznaczności. Daje ci iluzję kontroli, ale odbiera zdolność do prawdziwego zrozumienia. Wyobraź sobie sytuację, w której przyjaciółka zapomina zadzwonić w ważnym dla ciebie dniu. Czarno-białe myślenie podpowiada, już jej nie zależy, nie jesteśmy sobie bliskie. Tymczasem mogła mieć ciężki dzień, być przytłoczona, zapomnieć, bez złych intencji. Ale twoja interpretacja odcina cię od relacji, od empatii, od prawdy. Oświecenie przychodzi wtedy, gdy zauważysz, że świat nie działa w systemie zero-jedynkowym, że możesz czuć rozczarowanie, ale jednocześnie zrozumieć, że możesz być niedoskonała, a mimo to wystarczająca. I że życie, które widzisz jako porażkę, może być drogą, która się właśnie zaczyna. Znasz to z siebie? Ten głos, który mówi albo wszystko, albo nic. Jeśli tak, spróbuj dziś poszukać szarości. Czasem właśnie tam zaczyna się prawdziwa wolność. Wyobraź sobie, że właśnie kończysz prezentację w pracy. Większość zespołu kiwa głowami z uznaniem, szef się uśmiecha, ktoś nawet klaszcze, ale jedna osoba siedzi z założonymi rękami, z chłodnym wyrazem twarzy. I właśnie ten jeden obraz zostaje z tobą na resztę dnia. Wychodzisz z sali i w twojej głowie zaczyna się narracja. Zawaliłam, było beznadziejnie, wszyscy to widzieli.
Nie pamiętasz nic poza tym spojrzeniem. To właśnie filtr mentalny. Twój umysł wybiera z rzeczywistości jeden fragment, zwykle ten najbardziej negatywny, i robi z niego całą prawdę o tobie, ignoruje wszystko inne. Komplementy, uznanie, uśmiechy nie mają znaczenia. Liczy się tylko jedno, to, co zabolało. To jak patrzenie przez brudne szkło. Niby widzisz świat, ale tak naprawdę widzisz tylko swoje zniekształcenia. Filtr mentalny to nie rzeczywistość. To twoje lęki w przebraniu faktów. Zatrzymanie się w tym schemacie jest możliwe. Wystarczy zacząć zadawać sobie proste pytania. Na czym się właśnie koncentruję? Co ignoruję? Czy to naprawdę cały obraz? Bo uwaga to światło. I to ty decydujesz, co oświetlasz. Znasz to z siebie? Masz tendencję do skupiania się na tym jednym bolesnym szczególe, nawet jeśli wszystko inne poszło dobrze? Jeśli tak, to znak, że czas oczyścić swój filtr. Nie musisz zmieniać świata. Wystarczy, że zmienisz to, na co patrzysz i sposób, w jaki to widzisz. Umawiasz się z kimś na spotkanie, wszystko dograne, ale nagle ta osoba w ostatniej chwili je odwołuje. Nie tłumaczy się zbyt wiele. W twojej głowie zaczyna się natychmiastowy dialog. Zrobiłam coś nie tak, może jestem zbyt nachalna. Może nie chciała się ze mną spotkać, tylko nie umiała powiedzieć tego wprost. I zanim jeszcze zdążysz odpisać, jesteś już przekonana, że to przez ciebie. To jest właśnie personalizacja. Schemat myślenia, w którym wszystko, co dzieje się wokół ciebie, czyjeś emocje, zachowanie, milczenie, odbierasz jako swój błąd, swoją winę, swój ciężar, nawet jeśli nie masz na to żadnych dowodów. Ten błąd myślowy sprawia, że zamiast żyć w relacjach, żyjesz w nieustannym napięciu i analizie. Ludzie nie mogą mieć po prostu gorszego dnia. Zawsze chodzi o ciebie. Ktoś się nie uśmiechnął, to przez ciebie. Ktoś skrócił rozmowę, może jesteś nudna. Ktoś nie odpowiedział od razu na wiadomość. Może przestałaś być ważna. W rzeczywistości większość ludzi działa z własnego świata, z własnych emocji, zmęczenia, stresu, doświadczeń. Personalizacja to złudzenie, że jesteś w centrum ich reakcji. A to nie tylko obciążające, to po prostu nieprawda. Oświecenie przychodzi wtedy, gdy uczysz się odróżniać to moje, czy to jego? Czy to, co czuję, jest odpowiedzią na coś realnego, czy tylko nawykową próbą kontroli poprzez winę? Znasz to z siebie? Masz w sobie tę automatyczną reakcję, na pewno chodzi o mnie?
Jeśli tak, zauważ to. To już dużo, bo kiedy przestajesz brać wszystko do siebie, odzyskujesz wolność, o której nawet nie wiedziałaś, że ją straciłaś. Siedzisz na spotkaniu i mówisz coś od siebie. Ktoś z uczestników nie reaguje tak, jak się spodziewałaś. Nie uśmiecha się, nie kiwa głową, tylko patrzy chłodno. Może nawet trochę z boku. W twojej głowie pojawia się natychmiastowa myśl. On mnie ocenia. Pewnie uważa, że gadam głupoty. Może się ze mnie śmieje. Wracasz do domu, a ta twarz, ten wzrok, ten moment siedzą z tobą do wieczora. To jest czytanie w myślach. Jeden z najbardziej podstępnych błędów myślowych. Polega na tym, że zakładasz, że wiesz, co ktoś myśli. I najczęściej to, co myśli, jest przeciwko tobie. Bez żadnego słowa, bez dowodu, bez pytania. Tworzysz narrację, która często nie ma nic wspólnego z prawdą. Umysł robi to dlatego, że chce cię chronić. Woli przygotować cię na krytykę, na odrzucenie, na zawód, zanim naprawdę się wydarzy. Problem w tym, że bardzo często się nie wydarza. Ale ty już to wszystko przeżyłaś. Już poczułaś odrzucenie, już poczułaś wstyd, już poczułaś winę. Tylko dlatego, że twój umysł zinterpretował czyjeś milczenie jako atak. Oświecenie pojawia się wtedy, gdy zaczynasz zauważać te momenty i mówić sobie, to tylko interpretacja. Nie wiem, co ta osoba myśli. I nie muszę tego wiedzieć, dopóki nie zapytam. Świadomość tego, że nie znasz cudzych myśli, uwalnia cię od wielu wewnętrznych dramatów, które nigdy nie wydarzyły się naprawdę. Znasz to z siebie? Masz momenty, w których tworzysz w głowie cały scenariusz, mimo że nic nie zostało powiedziane? Jeśli tak, następnym razem, zanim uwierzysz we własną wersję, zrób pauzę. Może nie jesteś oceniana, może po prostu ktoś ma dziś zamyślony dzień. A teraz wyobraź sobie, że zdarza ci się powiedzieć do siebie coś takiego: jestem nieogarnięta. Zawsze wszystko komplikuję. Jestem beznadziejna w relacjach. Jedno zdanie, jedna etykieta i koniec rozmowy z samą sobą. To właśnie etykietowanie. Kolejny błąd myślowy, który zamyka cię w przekonaniu, że jesteś jakaś i nie da się tego zmienić. Problem z etykietami polega na tym, że kiedy raz je sobie przypniesz, zaczynasz je wzmacniać. Przykładasz lupę tylko do tych wydarzeń, które to potwierdzają, a ignorujesz te, które temu przeczą.
Jeśli powiesz sobie, jestem nieśmiała, nie zauważysz sytuacji, w których byłaś odważna. Jeśli wierzysz, że komplikujesz relacje, każde drobne nieporozumienie będzie dla ciebie dowodem na tę prawdę. Etykieta staje się tożsamością. Nie mówisz już, miałam trudny dzień, tylko jestem słaba. Nie mówisz, byłam w emocjach, tylko jestem niestabilna. To nie tylko krzywdzące. To bardzo ograniczające. Oświecenie zaczyna się w chwili, gdy pozwalasz sobie myśleć o sobie inaczej. Gdy mówisz, dziś miałam moment, w którym się pogubiłam, ale nie budujesz z tego całej definicji siebie. Jesteś zmienna, jesteś żywa i masz prawo się zmieniać. Znasz to z siebie? Masz takie słowa, którymi opisujesz się od lat i które bardziej cię zamykają niż otwierają? Jeśli tak, dziś może być ten dzień, kiedy przestajesz mówić do siebie jak sędzia, a zaczynasz jak ktoś, kto chce cię poznać naprawdę. Jeśli ten moment cię poruszył, jeśli poczułaś coś ważnego, napisz w komentarzu jedno słowo, które chcesz dziś od siebie odpiąć. Tylko jedno. To może być gorsza, słaba, za dużo albo jakiekolwiek inne, które nosisz w sobie zbyt długo. A jeśli chcesz razem ze mną odkrywać, jak inaczej można patrzeć na siebie i świat, zasubskrybuj ten kanał. Tu właśnie o to chodzi. Wyobraź sobie, że spóźniasz się na spotkanie. 2 razy w tym tygodniu i zanim jeszcze ktokolwiek coś powie, w twojej głowie już wybrzmiewa jedno zdanie: zawsze wszystko robię źle. I to jedno zdanie staje się twoją rzeczywistością. Nie fakt, że 2 razy się spóźniłaś. Nie to, że miałaś trudny tydzień, że coś się wydarzyło. Tylko to jedno słowo. Zawsze. To jest właśnie nadmierne uogólnianie. Błąd myślowy, który sprawia, że z jednego zdarzenia robisz regułę. Z jednej porażki tożsamość. Z jednej trudnej sytuacji nieodwracalny wniosek o sobie. Umysł lubi skróty, lubi uproszczenia, ale kiedy te skróty zaczynają brzmieć jak prawda absolutna, zawsze coś psuje. Nigdy mi się nie udaje, wszyscy mnie zostawiają. Wtedy te zdania przestają być tylko myślami. Stają się twoją mapą świata i co gorsza, zaczynasz dostosowywać swoje życie do tych przekonań. Nie aplikujesz na nowe stanowisko, bo nigdy nie jestem wystarczająco dobra. Nie rozmawiasz szczerze z partnerem, bo zawsze kończy się kłótnią.
Nie pozwalasz sobie na marzenia, bo mnie się takie rzeczy nie zdarzają. Oświecenie zaczyna się wtedy, kiedy zauważasz, że zawsze i nigdy to bardzo podejrzane słowa. Kiedy chwytasz się na tym i mówisz sobie, to jedno doświadczenie, nie jestem jedną sytuacją. Znasz to z siebie? Masz w głowie zdania, które zaczynają się od zawsze albo nigdy? Jeśli tak, spróbuj dziś je zatrzymać. Zamienić na pytanie, czy to naprawdę fakt, czy to tylko nawyk myślenia. Bo im mniej ogólników w twoim umyśle, tym więcej przestrzeni na prawdę, a prawda rzadko jest czarno-biała. Wyobraź sobie, że budzisz się rano i zamiast chwilę posłuchać siebie, już w głowie masz listę: powinnam wcześniej wstać, powinnam być bardziej zorganizowana, powinnam nie jeść tyle wczoraj, powinnam się bardziej postarać, powinnam być kimś innym. To jest musizm. Jeden z najbardziej powszechnych, ale i toksycznych błędów myślowych. Polega na tym, że żyjesz według wewnętrznej listy obowiązków, które nie pochodzą od ciebie, ale traktujesz je jak święte prawo. Muszę, powinnam, trzeba. Musizm tworzy w twoim umyśle nieustanny nacisk. Wewnętrzne przymuszanie do bycia lepszą, doskonalszą, bardziej produktywną, bardziej wyrozumiałą, bardziej kobiecą, bardziej jakąś. I co najważniejsze, nigdy wystarczająco. Z czasem nawet rzeczy, które kiedyś dawały ci przyjemność, stają się zadaniami. Relaks zamienia się w obowiązek odpoczynku, spotkanie z bliską osobą, w punkt na liście. Nawet rozwój osobisty w jeszcze jedno muszę. Oświecenie przychodzi, gdy zaczynasz zadawać pytanie, czy to naprawdę ja tego chcę? Czy to tylko coś, co mi wmówiono, że powinnam chcieć? Kiedy oddzielasz swoje pragnienia od cudzych oczekiwań. Kiedy rezygnujesz z muszę i zaczynasz słuchać. Chcę, mogę, wybieram. Znasz to z siebie? Masz w sobie głos, który mówi, że zawsze powinnaś coś jeszcze poprawić, zanim zasłużysz na spokój? Jeśli tak, dziś możesz pierwszy raz powiedzieć mu nie. Nie dlatego, że przestajesz się rozwijać, tylko dlatego, że chcesz zacząć żyć na własnych zasadach. Jeśli ten moment cię poruszył, napisz w komentarzu jedno zdanie, którego masz dość. Takie, które zaczyna się od muszę albo powinnam. Kiedy nazwiesz je głośno, ono zacznie tracić moc. A jeśli chcesz więcej takich treści, prawdziwych, mądrych, oddechowych, zasubskrybuj ten kanał. Psychologia obfitości to przestrzeń, w której naprawdę możesz przestać udowadniać i zacząć być. I jeśli chcesz iść jeszcze głębiej, zapraszam cię do kolejnego filmu. Silni ludzie tego nie robią, a ty.
To opowieść o zachowaniach, które sprawiają, że rezygnujemy z siebie, nawet nie zauważając, że to robimy. Czasem nie musimy nic dodawać, żeby poczuć się silne. Czasem wystarczy przestać robić to, co nas osłabia. Do zobaczenia.